Ka pae mai, ka pae mai ki roto te koro ē.
Ja chciałbym Państwa serdecznie powitać na dzisiejszym spotkaniu tradycyjnym polinezyjskim słowem, którym witają po przylocie na Wyspę Wielkanocną Iorana. Można by przetłumaczyć: witaj, przyjacielu. Można powiedzieć, że w wyobrażeniu wyspiarzy cała wyspa jest wielkim jakby adoratorium, jest wielkim sanktuarium. Tym rzeźbom moai nadali wizerunki, choć wydawałoby nam się, że one są wszystkie jednakowe, prawda? Że stanowią pewien model, że one stały się jakby ikoną Wyspy Wielkanocnej. Wyspiarze są artystami z urodzenia. Na zdjęciach Państwu pokazywaliśmy wiele przykładów także obiektów sztuki. Są urodzonymi, utalentowanymi rzeźbiarzami, rysownikami, pieśniarzami, poetami. Myślę, że ta ich wizja świata, gdzie czas upływa inaczej, gdzie zatarta jest jakby granica między światem magicznym a światem rzeczywistym, gdzie zatarta jest granica między życiem na jawie a życiem we śnie, stąd przywiązują ogromną wagę do marzeń sennych i do interpretacji marzeń sennych, także w medycynie tradycyjnej, że te wartości są tak ponadczasowe.
W poszukiwaniu długowieczności, bo ciągle ludzie szukają nawet nieśmiertelności, prawda? Te figury Moai też w pewnym sensie są jakby taką reinkarnacją przodków, prawda? Są unieśmiertelnieni przez to, że pokolenia ludzkie minęły, prawda? A ich wyobrażenia istnieją. Moja recepta na to jest, żeby podróżować. Mnie się wydaje, że podróżowanie i poznawanie świata tak ubogaca, że ludzie mają poczucie subiektywne, że żyje się znacznie dłużej, prawda?